Cześć, dzisiaj zabieram Was na spacer.
Pociąg ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Grodzisk Mazowiecki przez stację Warszawa Zachodnia jedzie na tor czwarty przy peronie pierwszym.
Dzień dobry, dzisiaj chciałabym pokazać Wam, akurat idę się przejść na taki spacer, Warszawa Ochota i Warszawa Główna, bo te dworce są obok siebie w zasadzie, tylko skrzyżowanie ich dziel-, je dzieli. I zobaczymy też pociągi, jakie są, bo na Warszawie Ochocie to przejeżdża tutaj mnóstwo pociągów, nawet dalekobieżne, które się nie zatrzymują, ale zatrzymują się tutaj inne podmiejskie, a na Warszawie Głównej y, głównie y, dalekobieżne, no są jakieś tam chyba jakieś kilka podmiejskich, a tak to dalekobieżne raczej. I to jest taki, wydaje mi się, że Warszawa Główna jest taka mało uczęszczana, coś w stylu Warszawy Wileńskiej. A, z Wileńskiej nagrywałam, to sobie zobaczcie film wcześniej, albo dam link na górze. I zobaczcie, to jest taki budynek Warszawy, Warszawa Ochota, ale Jerozolimskie pięćdziesiąt osiem Mirów. Mamy taki dziwny budynek, no. Także śmieszny trochę taki, już się nie buduje takich budynków, ale dalej jest czynny, więc taki no, ciekawy nawet kształt. Zobaczcie, cały czas jeżdżą stare te pociągi. A tutaj y, są tory wukadki, a tam po lewej y, normalnie koleje mazowieckie, S K M-ki, kolej podmiejska. Ta, ta Warszawa Ochota to w ogóle y, kiedyś miała, kiedyś nazywała się Warszawa Zawiszy i Warszawa Plac Zawiszy. Niedawno nawet miała mieć zmienioną nazwę, ale została jednak Ochota. O, a tutaj wukadka pojechała, nie widać. Troszkę widać.
Słuchajcie, a tutaj jest normalny ruch, autobusy, tramwaje e, i tak wygląda. Bardzo dużo jeździ właśnie starych, tych e, zmodernizowanych z sześćdziesiątego, siedemdziesiątego roku, osiemdziesiątego, także stare te y, wszystkie pociągi. Chciałabym, żeby no, w Warszawie stolica miała jakąś wizytówkę, szczególnie pociągi, ale niestety Wrocław y, ma same nowe pociągi, nie ma starych pociągów, więc lepiej jest zarządzany. Chciałam powiedzieć, że zanim oddali ten dworzec Warszawa Ochota, to on właśnie się nazywał Warszawa Zawiszy, a później zmieniono na Ochota po oddaniu tego dworca, a e, niedawno, jakieś kilkanaście lat temu, miało być Warszawa Plac Zawiszy, ale jednak się wycofano i została Ochota. Idę zaraz pokazać Warszawę Główną, ale jeszcze tutaj tą Ochotę. Wyżej to jeżdżą pociągi dalekobieżne na Centralną, ale one się nie zatrzymują, bo to jest taki jakby dworzec e, tylko na podmiejskie pociągi i W K D. Ten dworzec nazywa się Warszawa Ochota W K D i Warszawa Ochota. O, tak, czyli jakby dwa perony. Jeden peron W K D-ki, a drugi... A czy to jest jeden peron? Tu podjeżdża też W K D-ka, a tam podjeżdża yy, no, podmiejski pociąg. Yy, Pokażę jeszcze, jak wygląda dworzec w środku yy, i pokażę drogę na Warszawę Główną, jakby ktoś się przesiadał yy, albo zabłądził, to Warszawa Zachodnia, Warszawa Ochota, a po środku jest Warszawa Główna, więc się raczej nie, nie zgubi nikt, bo po drodze <laughs> widać napis Warszawa Główna, taki zielony. No, ale jednak pociągi nie przejeżdżają przez Warszawę Główną, jadąc na Warszawę Ochotę, właśnie z Warszawy Zachodniej, bo to jest taki w ogóle z boku ten dworzec jest Warszawa Główna. Ale ja mam taki sentyment do Warszawy Głównej, ponieważ właśnie ta Warszawa Główna to w latach dziewięćdziesiątych jednak jeździły pociągi i ja jeździłam właśnie z Warszawy Głównej, a właśnie nie z Warszawy Zachodniej i mam taki sentyment właśnie do tego, że yy, zdarza się, że chcę się tak na spacer wybrać na tą Warszawę Główną. E, od razu coś mogę nagrać, jakieś pociągi, no i w ogóle zobaczyć. Ten dworzec jest zamknięty, bo y, od dziewięćdziesiątego siódmego roku chyba jakoś tak został zamknięty i już nie został otworzony, a po przebudowie jest nieczynny, tam z drugiej strony jest muzeum, więc e, idziemy dalej.
A tak wygląda w środku. Jeszcze po staremu. Jest stare płytki, jakieś stare takie właśnie wyposażenie. Ja uważam, że to jest jeszcze takie stare, można zobaczyć w Warszawie. I tak jak mówiłam, wejście na peron W K D, a tędy tutaj na dworzec, a wejście na perony kolei podmiejskiej Warszawa Ochota jest właśnie tuż obok. O tutaj. Tak to wygląda. A i y, tu jest kasa. No i są drzwi. Także tak to wygląda. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu jest zejście do wukadki. Zobaczcie, taki jak zejście do metra. Nigdy tutaj nie byłam. Ale zejdę. A, coś takiego, zobaczcie. Wukadka. I zobaczcie, i takie jest zejście. I wukadką można pojechać. Od tej strony nigdy i nie wysiadałam też. I zobaczcie, tu jeździ wukadka. I tak wygląda Warszawa Ochota jeszcze. Bardzo tu obskurnie jest. Nie podoba mi się. Centrum Warszawy. S trzy przez Centralną, więc się nie zatrzymuję na Ochocie. Zobaczcie, jak to jest obskurne w Warszawie. Warszawa. No bardzo dziwnie. Także wracam na górę. Dziwne zejście. Ciekawie. Nie podoba mi się. I nawet nie wiedziałam, że tu jest zejście, bo ja, jeżeli w ogóle kiedyś schodziłam na wukadkę, to z drugiej strony. Tak więc tędy nie schodziłam. Tak pokrótce to wygląda. E, no, ten budynek cały. Także ja idę teraz na Warszawę Główną i pokażę Wam, jak to wygląda. E, tu mamy takie na dole Tory, które można sobie popatrzeć na pociągi. Jakbyśmy przeszli teraz tędy, tutaj jest hotel Sobieski kiedyś, a teraz Radisson. Ech, idziemy zobaczyć Warszawę Główną. Musimy przejść przez te światła, przez pasy. I tam jest Warszawa Główna, widać bardzo dobrze. A przejdziemy na drugą stronę. I przechodzimy i jesteśmy już przy Warszawie Głównej, tak gdzie ten zielony napis jest. A tu mamy tory wukadki, tory tam dalej mamy tych dalekobieżne i podmiejskie. A tutaj kiedyś było zejście, zobaczcie, ale już nie ma zejścia. Nie ma już teraz tego przejścia. Idziemy dalej. Tutaj nie wiem, czy widać, ale tu są tory podmiejskie, a po prawej nie widać, ale są dalekobieżne. Teraz na takim fajnym spacerze, który zajmuje pół godzinki albo dwadzieścia minut, bo kieruję się w stronę zachodnią, więc pomyślałam, że przejdę się między tymi dworcami. No i mamy, zobaczcie, tu są e, właśnie tory, a to nie widać, tam jest Warszawa Zachodnia, a tu jest dworzec Warszawy Głównej. Idziemy. A i jesteśmy na Warszawie Głównej i tu nic się nie dzieje, tu nie ma nikogo. Rozkład. O, słabo. Dzisiaj tylko Łódź Fabryczna. Dzisiaj skończył się rozkład na godzinie siedemnastej czterdzieści dwa. siedemnasta czterdzieści dwa to była Warszawa, Warszawa Zachodnia Pruszków do Grodziska. Tak. E, I słuchajcie, e, nie wiem, ale to jest taki rozkład taki, że w zasadzie już nic dzisiaj nie jedzie, nie ma nikogo.
Godzina osiemnasta i niestety chyba już się nie doczekam na żaden pociąg, <laughs> więc ja miałam, myślałam, że miałam taką nadzieję, że ja się stąd dostanę do Warszawy Zachodniej, ale z tego wynika, że ostatni pociąg pojechał siedemnasta coś. No i już tu się nic nie dzieje. I wiecie co? Byłam w tym budynku Warszawa Główna, w tym w dziewięćdziesiątym siódmym roku, dokładnie w okolicach e, dziewięćdziesiąty szósty rok, e, li, jakoś listopad, dziewięćdziesiąty siódmy rok e, jakoś na początku roku, bo później e, już ten dworzec zamknęli, on inaczej całkiem wyglądał i tutaj właśnie stało dużo pociągów i to muzeum, w ogóle to było tak trochę inaczej wyglądało. Było bardzo dużo właśnie pociągów tych starych. O!
W trosce o swoje bezpieczeństwo, jeśli coś świadczy podejrzanego zachowania lub widzisz porzucony bagaż,
Może będzie nadzieja, że coś przyjedzie. A ogólnie to była Warszawa Główna Osobowa. Tak się nazywała. To jest Warszawa Główna. E, Warszawa Główna Osobowa odjeżdżałam e, z tego dworca właśnie dwadzieścia parę lat temu. Więc e, pamiętam. Niestety tak przykro patrzeć, że tyle pochłonęło na modernizację, a jednak budynek jest zamknięty. No, tłumaczę sobie, że z drugiej strony jest Muzeum Kolejnictwa. Na ten dworzec Warszawa Główna Osobowa, bo to był pierwszy dworzec y, chyba w Warszawie właśnie po wojnie, to y, wchodziło się z, z dwóch stron. Od strony muzeum się wchodziło, albo y, może nie od strony muzeum, tylko na pewno z drugiej strony. To y, nie wiem, czy to, we, y, to wejście chyba też było, ale ja wchodziłam od innej strony. Więc już trochę nie pamiętam, bo to było dawno. Y, I kupowałam bilety, bilety takie te kwadratowe z, z dziurką w środku i jechałam gdzieś tam w stronę zachodnią, no bo torów nie ma w stronę wschodnią, ten peron i y, ta Warszawa Główna, kiedyś osobowa, nie ma połączenia, bo te tory y, nie, nie połączą się z Warszawą Centralną, ale jak czwarty peron Warszawy Centralnej się kończy, to mógłby być na przykład piąty peron i połączyć z Warszawą <laughs> Główną. Ja tu wiem, że to jest takie wizje moje, ale y, no Moż, można by było tak, ale i na przykład y, na pewno by było bardziej uczęszczane tu, bo tutaj to się nic nie dzieje. No. O siedemnastej chyba już się skończyło y, w ogóle tutaj na tym peronie i nie ma więcej połączeń, dopiero chyba rano. No według tego rozkładu, no nie wiem jak jest, y, czy ten rozkład dobrze pokazuje. A, ta, a ten budynek dworca mimo modernizacji, no został jak został, wszystko pozamykane. No i zostało no, odnowione te perony, podoba mi się bardzo. A tam na górze jest kładka, więc można pójść do końca peronu i na tą, tą kładką można się przejść. Jeszcze, ja taki film nagrywałam, nocny market jest po tamtej stronie, jest y, od strony właśnie y, muzeum i nocny market teraz chyba nie, ale latem bardzo fajnie. Byłam kilka razy, więc y, polecam. Tak, idę się przejdę, ale nie liczę już na żaden pociąg, więc będę się musiała chyba wrócić na Warszawę Ochotę. Tutaj dwie minuty przez światła i jestem już przy pociągu w stronę Warszawy Zachodniej. No szkoda, że tak ograniczony tutaj jest, ale niby jest tyle budynków tu dookoła, hotele. No i jakby tu nikt nie przyjeżdża, zapomniana ta Warszawa Główna. Coś podobnego do Warszawy Wileńskiej, też nagrywałam film, to na pewno dam link na górze, ale yy, Warszawa Wileńska jest chyba bardziej oblegana, tutaj też w ogóle się nic nie dzieje. No może w ciągu dnia więcej, ale no na Wileńskiej to pewnie do wieczora, aż y, do ostatniego pociągu do dwudziestej trzeciej czy coś, to tam to jest na pewno ruch, a tutaj tak wydaje mi się, że no nie ma zainteresowania. Bardzo dużo pieniędzy wydane było na modernizację. No tutaj dworzec też w ogóle nie, nie miałby w ogóle racji bytu, no bo kto tu przyjdzie do kasy coś kupić? No teraz są automaty postawione tutaj. E, kupuje się elektronicznie. Ten dworzec do niczego by się chyba rzeczywiście nie przydał. Chyba że się ogrzać, albo dużo właśnie bezdomnych tu się kręci. E, właśnie jak weszłam Warszawa Ochota, to ktoś tam siedział bezdomny jakiś i o, tylko mogą się zagrzać i, i tyle, tak. I na tym się kończy. E, więc ja mogę się jeszcze po peronie tu kawałek przejść, ale ja będę się musiała wrócić, bo niestety nie dojadę. A miałam taką nadzieję, że dojadę. A i tutaj, i też zobaczcie sobie, z muzeum nagrywałam w tych playlistach. Bardzo fajne jest to Muzeum Kolejnictwa. Ja tam byłam kilka razy.
I nawet można wejść ze zniżką, jak się ma kartę miejską warszawiaka, to wchodziłam ze zniżką właśnie, a czasem tam było chyba nawet otwarte, jak były jakieś tam dni. Można śledzić, ale naprawdę polecam, a ja podejdę tylko kawałek, bo będę się wracała. No, tak wygląda peron Warszawy Głównej. I tam jadą już te podmiejskie i dalekobieżne. Właśnie mi się przypomniało takie te sentymentalne moje takie stare wspomnienia, że to był pierwszy dworzec właśnie w Warszawie, najważniejszy. I takie to jest smutne, że najważniejszy dworzec po wojnie, później gdzie przejęła Centralna, bo najpierw to była Warszawa Główna Osobowa, a później właśnie Centralna, to właśnie po przejęciu przez Centralną ten dworzec stał się bezużyteczny i nikomu niepotrzebny, a był najważniejszy przez w sumie dwadzieścia lat, bo do siedemdziesiątego piątego, czyli po wojnie do siedemdziesiątego piątego był taki w sumie najważniejszy, a w siedemdziesiątym piątym, jak już Centralną wybudowali, no to już był bezużyteczny, niepotrzebny. Jeszcze do dziewięćdziesiątego właśnie siódmego, zanim go zamknęli, to jeszcze ruch się odbywał, a ja właśnie wtedy jeździłam jakoś już przed zamknięciem. Przez dwadzieścia cztery lata w ogóle to było wszystko pozamykane, tutaj w ogóle nie było wstępu, tu były wszędzie ogrodzenia. No i w, po dwudziestu czterech latach, właśnie dwa tysiące dwudziestym pierwszym oddali to wszystko do użytku, ale jak widać, uważam, że to jest dalej bezużyteczny, yy, bezużyteczny peron, perony, dworzec. Dworzec to w ogóle nie ma dworca, ale bezużyteczna, nie wiem, stacja, stacja Warszawa Główna, tak mi się wydaje, trochę bezużyteczna. No bo jak ja bym chciała się dostać dzień powszedni, no to nie ma pociągu, nie ma. Jestem tutaj dwadzieścia minut, nie ma żadnego pociągu. No, koleje mazowieckie jadą i jakiś dalekobieżny też. Także taki ruch jest duży z lewej, a niestety tu zapomniana jest Warszawa Główna. No szkoda, no, bo tyle pieniędzy to kosztowało, no ale niestety jakoś nie ma zainteresowania. Ja tu kiedyś jechałam pociągiem, nagrywałam film z Warszawy Głównej, chyba do Torunia i no niestety to jest problem tutaj przyjść na pociąg, bo jak na przykład ja jadę od strony zachodniej, no to jest łatwo tu przyjść, ale jeżeli ktoś jedzie od strony wschodniej, czyli z Warszawy Wschodniej, centralną, musi się tutaj przesiadać i tak dalej. Nie jest to daleko, ale to jest, ja uważam, że utrudnienie zmieniać, wychodzić z pociągu, przechodzić przez ulicę i tak dalej. To jest niby blisko, ale to jest utrudnienie. A jeżeli od drugiej strony Warszawy Zachodniej byśmy tutaj jechali, no to wysiadamy na peronie, no, w którymś z pociągu i przechodzimy tylko przez peron. Albo nawet na tym samym, bo to zależy, tak? No to, to jest, już wtedy utrudnień nie ma. No tak, tak sobie, no, ten dworzec. Tak jak uważam, że Warszawa Wileńska tak samo nie ma połączenia z Warszawą. Z Warszawą, bo Warszawa dla mnie to jest Warszawa strona wschodnia, zachodnia, północna, południowa i tak dalej. No cała Warszawa. A Wileńska jest po stronie wschodniej i na stronę zachodnią nie ma połączenia. Więc nie ma połączenia na całą Warszawę. I e, tak mi się właśnie ta Wileńska tak z tego powodu nie podoba i nigdy już pewnie ją nie połączą. Ale może ona właśnie jest w ogóle gdzie indziej niż nie połączyłoby się z Warszawą Główną, ani z raczej... No ona jest później połączona, że z Warszawy Wileńskiej można e, później gdzieś tam dojechać e, na tę inną Warszawę gdzieś od strony wschodniej, ale na zachodnią się nie dojedzie, trzeba, no, trzeba niestety na Warszawę Wschodnią się przesiąść. Więc trzeba pojechać metrem albo tramwajem, żeby jakoś no, gdzieś tam się dostać, tak? Idę stąd, bo jest taki opustoszały ten dworzec. Ta stacja kolejowa, tak, jest opustoszała. Jeszcze na koniec chciałam coś powiedzieć. Są takie artykuły w internecie, że dworzec Warszawa Główna to dworzec opustoszały za dziewięćdziesiąt milionów, cztery pociągi dziennie, a w weekendy zero. Takie są artykuły, więc yy, no przykro, że tyle to kosztowało, a pożytku z tego nie ma. Perony są bardzo długie, tak na Warszawie Zachodniej. Tam widoczne pociągi z muzeum, parowozy i tak dalej. Ja mniej więcej wiem, co gdzie stoi, więc to lepiej widzę. Wy pewnie tak nie widzicie, no ale, ale większość osób była w tym muzeum, więc wie. Ja Wam chciałam bardzo podziękować za obejrzenie takiego filmu. Raczej na YouTubie nie znajdziecie e, takie porównanie Warszawy Ochoty z Warszawą e, Główną. O, zobaczcie, jadą pociągi podmiejskie i dalekobieżne, Intercity i Koleje Mazowieckie.